Kolejne spotkanie dotyczące smrodu powstającego w Bielskim Zakładzie Gospodarki Odpadami odbyło się w Lipnickim Domu Kultury w ubiegłym tygodniu. Od momentu, kiedy na terenie ZGO rozpoczęła działalność nowoczesna kompostownia, do której przywożone są tzw. odpady mokre oraz zielone, życie mieszkańców dzielnicy w szczególności, ale także mieszkańców prawie całego miasta, a nawet pobliskich miejscowości, zatruł dobywający się z zakładu smród. Prezes ZGO poinformował zebranych o krokach, jakie podejmuje zakład w celu zlikwidowania uciążliwego smrodu.
Decyzję co do konieczności jak gdyby rozbudowy przede wszystkim tej strefy rozładunku śmieciarek, żeby śmieciarki wjeżdżały do hali przed kompostownią, zamykają się drzwi i to jest już shermetyzowane. I w tej hali, to jest 1500 metrów hala, również stawiamy kabinę doczyszczającą, żeby to profesjonalnie i jak najwięcej wybrać tych worków. Te odpady, one będą wjeżdżać do tej hali, będą się rozładowywać, będą przemielone, jak gdyby rozdrobnione, pójdą do tej kabiny i tam ludzie normalnie będą wyciągać szkło, pampersy.
Czy planowane w kompostowni zmiany zredukują emisję smrodu do zera, mają wyjaśnić dwie ekspertyzy przygotowywane przez austriacką firmę dostawcę technologii oraz niezależna naukowa przygotowana przez polskiego eksperta profesora Jędrczaka.
Te ekspertyzy powstają i dlatego musicie jeszcze mieć troszeczkę cierpliwości do finału całej sprawy. Nie chciałbym, żeby ktoś myślał, że coś chcemy ukryć. Nie ma takiej możliwości. Uwierzcie mi, proszę Państwa, nie ma takiej możliwości, tak jak ja tu stoję i specjalnie zaprosiłem przedstawiciela ZGO, niech on sobie sam to potwierdzi. Nie ma takiej możliwości, jest transparentność, musi być ta transparentność i musi być pełna informacja. Na ten czas zaplanowaliśmy, że ta pełna informacja dla Państwa zostanie przekazana 6 listopada.
Na stronie jest też informacja, że koło 6 listopada i nie rozumiem, dlaczego Państwo tą informację blokujecie. To są tylko mrzonki. Ja właśnie z tego względu wyciągam, że co tam takiego się kryje, że nie można tego ujawnić. Bo dlaczego ja nie mam mieć dostępu, bo pan tak decyduje, czy kilka osób do informacji publicznej? Ostatnio rozmawiam...
Proszę Pana, bardzo Pana,
Nie, proszę pana, nie, niech pan to odpowie, bo państwo sobie decydujecie, że to będzie koło wyborów.
ja nie wiem, dlaczego Pan sobie znalazł mnie jako stronę.
No bo proszę pana, a czego pan mnie znalazł?
Zacznijmy od tego, proszę Pana.
Ja zadaję panu pytanie, dlaczego kryjecie?
Nie, proszę Pana, jest otwartość i na każdym zebraniu...
To proszę przeczytać opinię, jakie są wnioski.
Spokojnie.
Czy Państwo zrozumieli, co ja powiedziałem? Mniej więcej? Chyba tak.
Ludzie chcieliby się dowiedzieć, no proszę przeczytać opinię.
Proszę Pana, więc powiedziałem Panu, że ta opinia zostanie upubliczniona, jeżeli będziemy mieli drugą opinię również.
Ale kto tak zadecydował?
My, proszę Państwa, wszyscy razem, już, ja, jeśli mogę.
No ale to znaczy nie, ale wszyscy, ale czy...
Ideą tego wszystkiego było to, żeby te osoby się nie spotkały, nie miały okazji wymienić ze sobą wiadomości w celu zrobienia tego czysto. Popatrzcie, proszę Państwa, jest producent, który zrobił tą pana lodówkę, którą pan tak lubi, i jest fachowiec, który mówi, który jest znawcą tematu ogólnie od strony prawa. Jaki jest sens, żeby oni się spotykali? I jaki jest sens ujawniać informację tą niezależną tego naukowca, żeby ten pan, który będzie ewentualnie odpowiadał za gwarancję tego wszystkiego, dowiedział się, co pan Jędrzak ma do powiedzenia na ten temat.
Bo ja nie mam, proszę panią, nie mam gwarancji.
Mieliśmy, proszę pana, nie skończyłam. Nie skończyłam, proszę pana. Proszę pana, umówiliśmy się 3 tygodnie temu, że zostanie wszystko opublikowane po podsumowaniu tych opinii. Czy taka była umowa? Tak państwo wszyscy stwierdzicie? Czy rozumiemy zasadność tego tematu?
Co powinno być zrobione, to mają posłużyć nam właśnie te dwie ekspertyzy. I proszę Państwa, bez tej całościowej wiedzy naprawdę, proszę uwierzyć, nie ma dzisiaj sensu rozmawiać, nie wiedząc, co właściwie powie nam dostawca technologii.
Obecny na spotkaniu w Lipniku przedstawiciel austriackiej firmy zwrócił uwagę na nie do końca zgodne z zaleceniami wykorzystywanie kompostowni.
Na pewno nie można przeciążać tej instalacji ZGO ilościami odpadów. My na razie takich potwierdzonych informacji nie mamy, ale ja to już sygnalizowałem kilka razy na spotkaniach, że dane przesłane do nas przez ZGO jako do stowarzyszenia i przez Urząd Miasta generalnie są niespójne i z tych danych raczej na to wychodzi, że instalacja w okresie lata tego roku była przeciążana.
Jest już świadomość, że nie będziemy przekraczać zdolności miesięcznych, mimo że nie będzie no w styczniu nawet w ogóle nie wykorzystujemy średnio miesięcznie. Powiedziałbym, no system prawny jest taki, że we wrześniu to my jeszcze też nie wykorzystujemy rocznych zdolności. No ale faktycznie w miesiącach letnich jest tego bardzo dużo. Wywozimy odpady od 1 września, bo się stworzyła taka możliwość, bo instalacja w Knurowie dostała pozwolenie zintegrowane, że może przyjmować. To jest taka instalacja jak nasza. I tam wywozimy.
W związku ze zbliżającymi się wyborami samorządowymi lipnicki smród stał się już sprawą polityczną. Dla kilku kandydatów na prezydenta Bielska-Białej niemal głównym punktem ich kampanii. Czy smród z ponoć nowoczesnej kompostowni będzie miał wpływ na ostateczny wynik wyborów? Przekonamy się już 16 listopada.